Hej mordeczki, witam się z Wami w kolejnym Girl Talku i dzisiaj pogadamy jak zwykle na tematy podrzucone przez Was na Insta. Tym razem tematów było najwięcej, no i nie ukrywam, że naprawdę dużo zajebistych tematów musiałam odrzucić, żeby omówić inne ciekawe sprawy. Tak więc jeżeli Wasze pytanie się tutaj nie dostało, no to przepraszam, podrzućcie po prostu je do następnych odcinków i wtedy na pewno to poruszymy. No i pierwsze pytanie to będzie tak naprawdę odpowiedź na grupę pytań, ponieważ jedno z najczęściej powtarzających się pytań przy tym konkretnym odcinku to było, pewnie przez to, że idzie wiosna i lato i wszyscy nagle będą się chcieli ruchać, podsyłaliście pytania dotyczące pierwszego razu i wszystkich wątpliwości związanych z tym pierwszym razem. Tak więc jeśli chodzi o pierwszy raz, no to wydaje mi się, że najlepszy czas na pierwszy raz jest wtedy, gdy po prostu poznajesz kogoś, na kogo jesteś naprawdę napalony, napalona i to po prostu ten pierwszy raz wynika z tej pasji, z tej chemii i jakby dzieje się sam. Tak więc wydaje mi się, że dopóki nie masz takiej osoby, no to nie ma co robić nic na siłę i to jest jakby najfajniejsza i najlepiej sprawdzająca się zasada, jeśli chodzi o pierwsze razy. Nic na siłę, dopóki nie masz ochoty, dopóki to nie wychodzi jakoś tak naturalnie, to nie ma się co zmuszać. Dziewczyny w moim otoczeniu traciły dziewictwo na bardzo różne sposoby i wszystkie, które zrobiły to dlatego, że po prostu miały taką naturalną ochotę, są do dzisiaj zadowolone. Nieważne, czy były w związku z tym chłopakiem, czy nie, czy dobrze go znały, czy nie. Dopóki to było właśnie takie, że to po prostu samo się stało, no to nie mają żadnych jakby wątpliwości. Natomiast większość osób, która miała swój pierwszy raz, ponieważ była pod presją partnera albo pod presją otoczenia, zazwyczaj nie była aż tak zadowolona z tego pierwszego razu i ma jakieś tam czasami, wiecie, jednak wątpliwości, czy było warto. Tak więc wydaje mi się, że tutaj trzeba po prostu czekać na ten właściwy moment, aż poczujecie, że lecimy. No i wtedy polecicie i będzie spoko. Przy pierwszym razie jeszcze musimy poruszyć kwestię zabezpieczania się, ponieważ dla dziewczyn to jest zazwyczaj strasznie stresujące i to jest coś, co odejmuje im ogromną część przyjemności z tych pierwszych stosunków, bo się po prostu zajebiście boją zaciążyć. Tak więc jeśli już pojawia się na horyzoncie jakiś kandydat, z którym może macie ochotę się przespać, to poczytajcie trochę o antykoncepcji, porozmawiajcie z tym typem. No i też warto nosić swoją prezerwatywę, no nie oczekiwać tylko, że chłopak będzie ją miał, no bo jednak to my będziemy w ciąży, tak więc my musimy być naprawdę zabezpieczone. No i warto też pójść tutaj do ginekologa, może pogadać właśnie o jakichś formach antykoncepcji, które by Wam polecał. I jeśli już ten temat się gdzieś tam pojawia, to warto byłoby też myśleć o tym, żeby się zabezpieczyć, tak aby ten pierwszy raz był pozbawiony zmartwień właśnie o to, czy zaciąży, czy nie.
Kolejne pytanie właśnie dotyczące pierwszego razu dotyczyło tego, co zrobić, gdy boję się swojego pierwszego razu, że nie będę wiedziała, co robić. Tak więc jeśli chodzi właśnie o to, co robić podczas pierwszego razu, to jeśli ten pierwszy raz jest taki właśnie dosyć naturalny, wynika po prostu z chemii, z napalenia, z tego, że przyszedł ten właściwy czas, jesteście gotowi i po prostu lecicie z tematem, no to wtedy to zazwyczaj wychodzi naturalnie i jakoś tak to się samo dzieje, po prostu wiecie, co robić, no bo to jest właściwy moment. Oczywiście często jest to nieporadne, no i wraz z aktywnością seksualną jesteście po prostu w tym wszystkim coraz lepsi, ale tak czy siak, jeżeli poczekacie właśnie na to, że to wyjdzie tak naturalnie, z waszej ochoty, no to wtedy raczej nie będziecie się musieli martwić tym, co robić. I drugie pytanie, które się dosyć często przewijało, dotyczyło tego, co w sytuacji, jeśli mężczyzna podczas stosunku z kobietą myśli o innej. Jeśli byś wiedziała, co byś zrobiła. Ogólnie był temat właśnie myślenia o kimś innym podczas seksu. No i mi się wydaje, że to jest absolutnie normalne. Gdybym wiedziała, że Michu myśli o jakiejś typiarce, o kimkolwiek innym, że sobie kogokolwiek innego wyobraża, nie miałabym nic przeciwko, no bo w końcu to ze mną ten seks uprawia, ze mną odwala te wszystkie zajebiste akcje i tak naprawdę to się liczy. A co tam pomaga mu dojść, czy co tam pomaga mu się bardziej rozkręcić, to nie jest już tutaj, wiecie, żaden problem, dopóki to ze mną jest rozkręcony. Plus pamiętajmy o tym, że dziewczyny tak samo wyobrażają sobie innych ludzi podczas seksu i to jest po prostu normalne, no nie? Nie ma w tym jakby żadnych powodów do obrażania się ani do martwienia się tym. To jest po prostu normalne, ludzkie i polecam o takich rzeczach w związku gadać, o kim myślisz, co sobie wyobrażasz, co cię nakręca i to w ogóle też pomaga na przykład zrealizować potem jakieś z tych scenariuszy, które osoba sobie wyobraża w łóżku i też to fajnie wzbogaca po prostu życie seksualne. Ogólnie no to są po prostu bardzo normalne zachowania. A teraz mamy kolejne pytanie. Dwuznaczne zachowanie chłopa, mówi, że nie chce się angażować, ale całuje. No i to jest też kolejna ogromna grupa pytań w tym Girl Talku, czyli właśnie dwuznaczne zachowania. To jest, mordo, bardzo prosta sytuacja. Kiedy typ nie chce się angażować, ale chce się całować, to oznacza, że po prostu jesteś dobrą dupeczką, zaruchałby, ale no po prostu nie chce się angażować. Czyli on ci tutaj otwarcie sygnalizuje, że jak chcesz fizycznej relacji, to droga z jego strony jest otwarta, ale w związku z tego nie będzie. No i w takiej sytuacji warto sobie przemyśleć, czego ty chcesz. Jeśli masz ochotę na taką fizyczną relację, to wejdź w to, ale pamiętaj, że ten typ cię szczerze ostrzega, że on nie chce związku, tak więc nie bądź potem jakaś zdziwiona, no nie? A jeśli szukasz czegoś więcej niż relacja fizyczna, właśnie może chcesz po prostu mieć chłopaka i jakiś związek na dłuższy czas, no to nie z tym typem, bo on ci wyraźnie mówi, że jego to nie kręci. Tak więc tutaj wszystko będzie zależało od tego, na czym tobie obecnie zależy w życiu.
Kolejne pytanie. Czy przyjaźń z byłym ma sens w przypadku, gdy po zerwaniu ludzie nadal się kochają? No i to jest kolejna taka kwestia, że zależy na czym, czego ty chcesz, no nie? Jeśli nie szukasz w tym momencie żadnego partnera do nowego związku i po prostu chcesz sobie pobyć sama, no to w sumie taka przyjaźń z byłym nic ci w życiu, znaczy no za wiele ci w życiu nie zaszkodzi, chociaż to moim zdaniem, skoro się nadal kochacie, to czemu nie możecie być razem? To jest pytanie. To jest dla mnie dziwny układ. Albo jesteście razem, albo nie jesteście razem. No jakby nie rozumiem, po co chcecie się przyjaźnić i nadal się kochacie. No to wszystko jest jakieś takie trochę zbyt zagmatwane. Natomiast jeżeli będziesz chciała mieć chłopaka nowego, no to przyjaźń z byłym będzie ci wszystko blokować, bo każdy nowy typ, który pojawi się w twoim życiu, rozejrzy się i stwierdzi, kurde, czemu tutaj jest ten typ w takim ważnym miejscu jej życia? Jakby, czy tutaj w ogóle jest miejsce dla mnie? Raczej nie, idę dalej. No więc ogólnie przyjaźnie z byłym są bardzo takim mocnym hamulcem do pójścia naprzód. Dlatego ja ogólnie nie polecam, plus to nigdy nie jest tak, że się tylko przyjaźnicie, potem się z tego robią jakieś powroty, jakieś tutaj jakiś seksik, jakieś jednak nie, jakieś jednak tak. I to wszystko jest zazwyczaj taka kupa, że po prostu kończysz tylko zmęczona emocjonalnie i wszystkie twoje przyjaciółki są wykończone i w ogóle to no po prostu too much. Więc chyba jednak nie polecam. <laughs> Kurde, to była skomplikowana odpowiedź, żeby mogłam po prostu od początku powiedzieć nie polecam, stara. Kolejne pytanie to klucz do dobrego związku. Więc wiesz co, mi się wydaje, tak jak sobie patrzę po różnych związkach z mojego otoczenia, że dobry związek jest wtedy, kiedy najlepiej jak się da pasuje do dwóch osób, które w nim są. Tak więc każdy związek ma jakiś tam inny klucz. Dla niektórych będzie to zaufanie, dla innych to będzie szczerość, dla innych to będzie umiejętność dogadania się we wszystkich okolicznościach, a dla jeszcze innych po prostu wspólna beka, wspólne szukanie radości w życiu. I to nie ma tak naprawdę znaczenia jakby co jest lepsze, co jest gorsze. Tak naprawdę znaczenie ma tylko to, co się sprawdza dla ciebie. Dlatego jakby z mojego doświadczenia kluczem do udanego związku jest poznanie siebie i poznanie siebie nawzajem z partnerem i wtedy jak naprawdę dobrze się znacie, akceptujecie w tym wszystkim, to możecie stworzyć coś, co ma sens dla Was obojga. Nawet jeśli to będzie bardzo inny związek od Waszych znajomych, to nie ma znaczenia. Dopóki dla Was coś działa, dopóki Wy coś lubicie, no to zajebiście. Kolejne pytanie to jest w ogóle zajebisty temat. Co sądzisz o tym, że od kobiet oczekuje się golenia całego ciała? Mam na myśli miejsca intymne, pachy itp. itd. Więc ja o tym myślę to, że no to jest po prostu jakieś absolutne pojebaństwo, no bo żeby się ogolić w całości, zawsze, every day, po prostu every night, to trzeba mieć w pizdę wolnego czasu, którego ja na przykład nie mam, dlatego w tym momencie moje nogi to jest las, albo kurde dżungla porośnięta mchem. No i wiecie co? Jakoś nie mam z tym problemu, też nie mam problemu z tym, żeby o tym mówić. Oczywiście na jakiś tam ślub, jakiś event, no zawsze, zawsze się ogolę, jeśli coś tam pokazuję, ale Takie bycie zawsze gładką, pachnącą i coś tam, to jest po prostu nierealistyczne podejście do życia. Kolejne pytanie brzmi, jakie Twoim zdaniem sygnały ze strony typa powinny sprawić, że zapala się czerwona żarówka? Czyli ogólnie takie czerwone flagi, jak poznajesz typa. No to tutaj zapraszam Was do komentarzy, bo tego na pewno jest dużo. Jestem bardzo ciekawa, jak rozbudujecie ten temat. Dla mnie ogromną czerwoną flagą jest jakiś taki brak lojalności wobec jego znajomych i jakichś bliskich mu osób. Więc jeżeli słyszę, że typ bardzo szybko zaczyna przy mnie obgadywać tak negatywnie i jakoś tak dziwnie swoich znajomych, jakichś swoich przyjaciół już w ogóle nie daj Boże, no to ja mam wtedy od razu takie halo, halo, halo. Skoro się z nimi zadajesz, skoro to są twoje ziomeczki, to die for i w ogóle love keep forever, no to mi coś takiego sugeruje, że wobec mnie też będziesz taki nielojalny i też będziesz za moimi plecami wygadywał różne rzeczy na mój temat. Ja czegoś takiego bardzo nie lubię, no bo ziomeczki są od tego, żeby były naszymi ziomeczkami. I tutaj, kurde, lojalność przede wszystkim. Druga czerwona flaga to sytuacja, w której typ nie umie wyrażać swoich emocji i zamiast wprost powiedzieć, czego chce, co oczekuje, co mu sprawia przyjemność, a czego nie lubi, to on stosuje jakieś gierki, manipulacje, jakieś takie, wiecie, wrzuty. Moim zdaniem, jak coś takiego widzisz, to po prostu należy spierdalać, no bo po co ci sześcioletni chłopak? Gdybym chciała chodzić z sześciolatkami, to bym, wiecie, to bym po prostu została przedszkolanką i bym cały dzień spędzała z dziećmi w tym wieku. Natomiast każda szanująca się dorosła osoba po prostu zasługuje na kogoś, kto umie powiedzieć: to chcę, to lubię, tego nie chcę, tego nie lubię, proponuję coś takiego. Kolejna czerwona flaga to jakiekolwiek przejawy przemocy fizycznej. Jeżeli typ ma jakiekolwiek skłonności już na początku, to jest to najlepszy moment i ostatni moment tak naprawdę, żeby z takiego patologicznego układu spierdalać. W tym momencie to wszystko, co mi przychodzi do głowy, tak na pierwszy rzut oka, ale tutaj właśnie, tak jak mówię, czekam jeszcze na wasze czerwone flagi. Kolejne pytanie to: nie chodzisz na eventy, bo źle się czujesz w towarzystwie koleżanek z branży. Ogólnie to ja się źle nie czuję w żadnym towarzystwie, mordo, bo wiesz, ja sobie wszędzie poradzę, wszędzie sobie kogoś znajdę i nawet jeśli to nie jest mój klimat, tak czy siak poradzę sobie, trust me, ale bardziej nie chodzę na eventy dlatego, że mieszkam w Gdyni, a wszystkie eventy są w Warszawie. No, a wiesz, dojazd do Warszawy to nie jest jakaś masakra, to są w sumie 3 godziny w jedną stronę, no ale łącznie to jest 6 godzin, no i to wiesz, to już jest dużo po prostu podróżowania, nie? A też nie zależy mi jakoś tak za bardzo. Czy dać szansę chłopakowi, który nadal pisze i spotyka się ze swoją ex? Ona zerwała i żałuje.
Ja osobiście uważam, że to zależy od tego, jak zwykle, na czym ci zależy. Gdybym była twoją przyjaciółką, to bym powiedziała: stara, spierdalaj, zasługujesz na spokojne i pewne sytuacje, na spokojne i pewne życie z jakimś typem, a nie na takie, wiesz, takie jakieś bagienko. No ale jeśli takie coś cię jara, a niestety wielu ludzi jara, no to why not? Będziesz miała takie bagienko, jakie to wygląda, że to z tego będzie, no nie? Ogólnie wydaje mi się, że nie ma co się pakować w typa, który ma niedokończone sprawy. Jak za jakiś czas je dokończy, no to why not? Ale tak teraz, no sorry, wydaje mi się, że zasługujesz po prostu na pewną i spokojną sytuację. Jednak. Boję się gadać z facetami, bo nie wiem, o czym gadać i jak rozkręcić rozmowę. Więc ogólnie moja ulubiona zasada co do rozmawiania z ludźmi, i to niezależnie faceci, kobiety, no to jest, wiesz, same shit, no nie? Z wszystkimi. Po prostu gadaj o tym, co tobie sprawia przyjemność, co ciebie jara i o czym ty masz ochotę rozmawiać. Jeżeli właśnie rozmawiasz o takich rzeczach, no to jesteś zajarana tematem, jesteś wtedy zawsze najbardziej sobą, jesteś najbardziej zabawna, wyluzowana i po prostu dajesz się poznać ze swoich najlepszych stron. Tak więc kogokolwiek poznajesz, jeżeli masz ochotę sobie w tym momencie popierdolić o makijażu, rozświetlaczach, rzęsach, nowej piosence Beyoncé, albo kurde o zawodach crossfitu kobiet i jakie one są dojebane, no to sobie po prostu o tym gadaj. Jeśli ciebie to jara, to będzie to widać, będzie to czuć i rozmowa z tobą na tematy, które ciebie jarają, będzie dużo ciekawsza niż jakieś pierdolenie o pogodzie. No i też, kiedy gadasz o rzeczach, które ciebie interesują, to dużo łatwiej jest zobaczyć, kogo interesują te same rzeczy co ciebie, a kogo nie interesują te same rzeczy. No i wtedy też łatwiej po prostu znaleźć swoją ekipę. I to jest zasada, której nauczył mnie mój kumpel Tomek i z nim rozmowy zawsze są bardzo ciekawe, ponieważ widać, że on się dobrze bawi. I przez to, że on się dobrze bawi, to też łatwiej po prostu przy nim jest się dobrze bawić. No i polecam, od kiedy zaczęłam stosować tę zasadę, jestem dużo szczęśliwsza. No i daj znać, czy się sprawdzi, nie? Kolejne pytanie to, jakie kwasy stosujesz? Jeśli chodzi o kwasy, to moja skóra najlepiej dogaduje się z niskimi stężeniami, tak więc u mnie jest to maksymalnie 10%. No i tutaj w tym momencie lecę na migdałowym kwasie z The Ordinary, tam właśnie jest 10% stężenia. 3 razy w tygodniu, wtorki, czwartki, soboty nakładam ten peeling na całą noc. No i mam skórę odświeżoną, ładnie złuszczoną, nie mam takiego, wiecie, takiego ziemistego, jakby lekko szarawego, brudnawego wykończenia, ale też ten peeling jest na tyle delikatny, że moja skóra się nie buntuje, bo na przykład przy wyższych stężeniach moja skóra ogólnie jest obrażona, że ja ją tak czymś takim mocnym, wiecie, zaatakowałam i po prostu nie współpracuje. Nie trzyma makijażu, obrzydliwie wygląda, jest taka rozdrażniona, tak więc nie warto. Tę typiarę po prostu muszę traktować sposobem. No i sposób to jest łagodniej często. Skąd bierzesz pomysły na posiłki? Ja ogólnie Bardzo jaram się tematem fitnessu i zdrowego odżywiania od jakiegoś czasu. No więc po prostu oglądam dużo kanałów fit. Followuję też kilku dietetyków na Insta i tutaj najbardziej podoba mi się konto niekoniecznie dietetycznie, dlatego że właśnie Ania wstawia takie zajebiste przepisy na placki. I na przykład placki, które nadchodzą w filmikach z serii Co jem w ciągu dnia, no to właśnie wszystkie są z jej przepisów. No i tak sobie łączę. Trochę dietetycy, trochę jakieś fitnessiary na YouTubie, no i z tego zawsze znajdę coś fajnego. Na jednym z filmików mówiłaś, że przez jaranie przytyłaś 15 kilo, znam ten ból, jak sobie z tym radzić? Znaczy ja przez jaranie przytyłam 10 albo 11, te 4 więcej to już bym tego nie przeżyła, tak więc nie dodawajmy mi tutaj 4 dodatkowych, ale tak z 10-11 przyjebałam rzeczywiście, po prostu jarałam codziennie i przez to ciągle miałam gastro, no i wiecie, nadprogramowe kilogramy wjechały w pół roku. No i jak sobie z tym poradzić? Niestety w moim przypadku jedynym rozwiązaniem było po prostu przestać jarać. Niestety, no wiem, że to jest strasznie smutne. Ja jak stwierdziłam, że czas ogarnąć swoje życie, no to też miałam ogromny ból. Ogromny ból, że jak to? Przecież ja kocham jarać, mam teraz przestać jarać? What the fuck w ogóle. No ale to niestety jest jedyne rozwiązanie, no bo jaranie prowadzi nas prosto do lodówki. Kolejne pytanie to jak zachować zdrową granicę, aby troszczyć się o kumpelę i nie wpierdalać w jej związek. Okej, czyli pewnie chodzi o to, że widzisz coś, co cię martwi, ale nie wiesz, jak teraz tutaj się zachować, żeby się nie wpierdalać po prostu. No to w takiej sytuacji mi się wydaje, że przyjaciele są jednak od tego, aby przeżywać z nami życie na bieżąco. Przyjaciele są trochę jak takie rodzeństwo, czyli szczerość tutaj jest bardzo ważna i masz pełne prawo wyrazić swoje wątpliwości i zmartwienia co do życia swojej przyjaciółki, ale wydaje mi się, że najlepiej jest to zrobić raz. Czyli jeżeli coś Cię martwi, to przychodzisz do swojej mordeczki, mówisz: stara, widzę to, to i to, martwi mnie to trochę, co Ty o tym myślisz, jak Ty to widzisz, pogadajmy. Jeśli raz otwarcie wyrazisz swoje zmartwienia i ta osoba dalej będzie tak chciała żyć, no to po prostu się wycofujesz z tego tematu, no bo już powiedziałaś, zareagowałaś i to nie jest tak, że wiesz, że olewasz sytuację. No ale ta osoba ma prawo swoje błędy popełniać, no bo jednak przyjaźnimy się zazwyczaj z naszymi rówieśnikami, no nie? I nasi rówieśnicy, tak jak my, uczą się życia właśnie w tym momencie i zazwyczaj nie przyjaźnimy się z osobami 20-30 lat starszymi, które już ogarniają życie. No więc kiedy przyjaźnisz się ze swoim rówieśnikiem, musisz się przygotować na to, że ta osoba nie ogarnia wszystkiego i ma do tego prawo, ale wydaje mi się, że jakby dobry przyjaciel to osoba, która zawsze w ciebie wierzy. To jest osoba, która wierzy w to, że ty w końcu ogarniesz, że to nie jest dla ciebie dobre i w końcu odkryjesz to, co jest lepsze, najlepsze. No a przyjaciel, który tak się pochłania w zmartwieniach, w takim, wiesz, wycofywaniu się, w takim zmartwionym obserwowaniu i w ogóle przestraszeniu, to jest przyjaciel, który po prostu w ciebie nie wierzy.
I coś takiego jest raniące, naprawdę raniące. Ja na przykład, jeśli chodzi o moje rodzeństwo czy przyjaciół, jeśli widzę, że ktoś ma jakiś problem, no to komunikuję wprost, że elo, elo, czy wszystko na pewno tam jest w porządku, mordo, co się dzieje w ogóle, ale jednak zawsze staram się zachować takie pozytywne podejście, bo naprawdę wierzę, że ludzie, których mam w swoim życiu, są na tyle mądrzy, że sobie poradzą i w końcu dojdą do tego, co jest dla nich najlepsze. Ogólnie przyjaciół warto traktować tak jak rodzeństwo i zakładać, że nie będą mieli wszystkiego ogarniętego, a my nie jesteśmy ich rodzicami, żeby ich wychowywać, tylko jesteśmy ich przyjaciółmi, ich bratem, ich siostrą i idziemy razem z nimi przez życie obok. Ciekawe w sumie pytanie teraz. Bałabyś się wejść w związek z osobą, która rzuciła kogoś dla ciebie, z myślą, że zrobi to samo tobie? Ogólnie to wydaje mi się, że nie miałabym z tym żadnego problemu, no bo w sumie, zwłaszcza u młodych osób, to jest takie dosyć normalne, że uczymy się siebie w różnych związkach i czasami wchodzimy w związek i dopiero po jakimś czasie widzimy, że to nie jest to. Ale w sumie jesteśmy młodzi, no więc wiesz, ciężko jest stwierdzić, zanim wejdziesz w związek, czy to jest to. Tak więc w sumie on wszedł w jakiś związek, stwierdził, że to nie jest to, poznał ciebie i widzi coś wow, no to raczej miałabym takie podejście, że kurczę, spoko kolej, zamiast trzymać się czegoś, co nie działa, to po prostu szuka dla siebie lepszego życia, szuka czegoś lepszego, prawdziwszego, no nie? To jest bardzo normalne i fajnie, że ktoś ma takie podejście. Robisz sobie cheat meale? Jeśli tak, to co ostatnio takiego jadłaś? Więc ja w sumie nie za bardzo robię sobie cheat meale, bardziej robię sobie zaplanowane niezdrowe posiłki, ale tak czy siak staram się mieścić w swoich kaloriach. Tak więc jeżeli na przykład w piątek wieczorem z Michem wiem, że zjem połowę wielkiej pizzy zalaną sosem, to po prostu rano na śniadanie jem mniejszą jajecznicę, na lunch jem mniejszą sałatkę i potem już nie jem nic, aż do kolacji, na którą zjadam właśnie, wiesz, 1200 kalorii. No i bardziej takie mam podejście. Ale jeżeli chodzi o takie małe, niezdrowe przekąski, to mam jak najbardziej rzeczy, które lubię i na które sobie pozwalam, ale właśnie te rzeczy po prostu wliczam do swojej takiej zwykłej kaloryki na co dzień i nie traktuję tego jako cheat meal, tylko jako przekąskę. I tutaj na przykład mam właśnie takiego batona, który jest przepyszny i ten baton ma dokładnie 182 kalorie. Tak więc wliczam sobie to po prostu w normalny dzień jako przekąskę. Albo na przykład taki baton też z Biedry, przepyszny ten pomarańczowy, polecam na maksa. Ten baton ma 140 kalorii. No i wiesz, takie małe właśnie cheatowe, pyszne rzeczy na luzie można sobie wliczyć i na co dzień można je jeść, nie trzeba jakoś, wiesz, specjalnie czekać na cheat meala. Co myślisz na temat impulsywnego jedzenia? Jedzenie naraz po 3000 kalorii. Ogólnie to jest bardzo częsty problem obecnie, nawet powoli pojawiają się takie takie, wiesz, już informacje, że coś takiego, czyli właśnie binge eating, będzie za jakiś czas uznanym zaburzeniem odżywiania. No i nawet mimo, że jeszcze nie jest tak oficjalnie uznane, no to już psychologowie czy ludzie zajmujący się fitnessem, odżywianiem, dietetycy mówią już o tym właśnie zagadnieniu w internecie. Tak więc wydaje mi się, że warto, jeżeli to jest Twój problem, warto, żebyś sobie po prostu poczytała w necie właśnie o tym, czym jest binge eating. Jest to coś, z czym ja się zmagałam i też jest to jeden z powodów, przez który poszłam na terapię, ponieważ to, że się objadasz, może oznaczać tak naprawdę dwie rzeczy. Albo że jesteś zbyt głodna na swojej redukcji i po prostu musisz jeść, bo jesteś zbyt głodna, albo że zajadasz jakieś emocje, z którymi sobie nie radzisz i po prostu pękasz, nie wytrzymujesz tego nacisku emocjonalnego, no i jesz. Tak więc zależy, która opcja to jest u Ciebie, no to w pierwszej opcji jest dużo łatwiejsze rozwiązanie. Po prostu będąc na redukcji zwiększasz ilość kalorii i jesz więcej na co dzień, żebyś nie musiałaś tak rzucać na żarcie wieczorami, bo to zazwyczaj są wieczory. A w drugiej opcji, no to warto się tutaj przyjrzeć, jakie emocje czujesz, zanim zaczniesz się objadać. I to jest coś, czego właśnie ja też się uczę na terapii. Co czuję, jakie emocje prowadzą mnie do podjęcia takich akcji. No i potem jest cały proces szukania właśnie innych, zamiennych rozwiązań, żeby te emocje jakby rozplątać i żeby te emocje w sobie uspokoić zamiast jedzenia. U mnie na przykład świetną opcją uspokojenia takich właśnie dzikich emocji, które prowadzą mnie potem do strasznego obżarstwa, jest jakiś, no to jest śmieszne, ale w sumie serio 30-40 minutowy prysznic, takie stanie pod wodą i myślenie o tym, co czuję, czemu czuję, w tym czasie pielęgnacja włosów, spokojne ogolenie nóg, no nie wiem, coś takiego mnie po prostu zajebiście emocjonalnie wycisza i akurat to się u mnie bardzo dobrze sprawdza. A na przykład spacerów nienawidzę, a spacery są często polecane jako sposób na wyciszenie, więc no już rozwiązanie musisz znaleźć sama, ale ja osobiście widzę takie dwa powody objadania się. No dobra, jak zapomnieć o fatalnej przeszłości swojego chłopaka i o przykrych rzeczach, które zrobił i przestać się bać, że znowu zdradzi? Okej, więc rozumiem, że jakieś tam rzeczy się odwaliły, wy się w tym wszystkim dogadaliście, wybaczyłaś mu, dalej jesteście razem, ale ty nie potrafisz przestać o tych rzeczach myśleć i nie potrafisz pójść dalej, jakby nie potrafisz wyłączyć sobie tych obaw. Ogólnie sytuacja, w której w związku coś się odjebało i wybaczyliście sobie tę akcję, powinna być zakończona prawdziwym wybaczeniem, czyli odcinamy, dogadane, omówione, idziemy dalej, dajemy sobie znowu kredyt zaufania i po prostu lecimy z tematem. Jeżeli ty niby wybaczyłaś, niby dogadałaś, ale nie jesteś w stanie tak naprawdę wybaczyć, no to najwyraźniej jesteś osobą, która nie nadaje się do takiego układu i po prostu ten związek no nie jest dla ciebie. Natomiast jeżeli serio już wybaczyłaś, jeżeli dogadałaś i przyjęłaś go z powrotem, no to powinnaś sobie odpuścić też takie zmartwienia, no bo właśnie na tym polega wybaczenie. Chyba że jego zachowanie sugeruje Ci, że takie rzeczy mogą się powtórzyć. Wtedy, no stara, spierdalaj, no bo po co Ci taka sytuacja, no nie? Ale ogólnie, jeżeli właśnie decydujemy się na kontynuowanie związku, w którym coś się stało, no to jednak musi być tutaj ten kredyt zaufania musi być to dane, bo inaczej na takiej niepewności partnera, na braku zaufania niczego nie zbudujemy. Jak ogarnąć jedzenie słodyczy na kwarantannie? Przytyłam już ze 3 kilo, masakra. Stara, no jest jedna prosta zasada. Jak ogarnąć jedzenie słodyczy? Po prostu nie kupować. Jak nie masz w chacie, to nie jesz. Jak masz w chacie, to jesz. Więc jeśli tobie na tym zależy, żeby nie jeść, to po prostu ustawiasz sobie lokatorów, rodziców, chłopaka i wszystkim kurwa tłumaczysz, że w tym domu od dzisiaj nie ma słodyczy. Moją największą życiową słabością jest masło orzechowe. Więc jeżeli kupię masło orzechowe, to wpierdolę cały słoik w weekend, a taki słoik ma z 3000 kalorii. Więc pozdro ogólnie, jebać 2 tygodnie pilnowania się, no nie? Dlatego staram się nie mieć masła orzechowego na chacie. Ogólnie to jest tak, jakbyś, wiesz, alkoholikowi postawiła przy łóżku wódkę i powiedziała, no to nie pij. Albo posypała krechy narkomanowi i powiedziała, no stary, <laughs> no nie wciągaj. No to jest po prostu głupota, dlatego jeżeli jesteś od czegoś uzależniona, jeśli kochasz coś bardziej niż całe swoje życie, no ale to ci nie służy, no to tego nie kupuj. That's all. Smutne, ale prawdziwe. Kolejne pytanie, czy można wybaczyć facetowi, który podniósł na mnie rękę? No wiesz, mordo, gdybym była twoją przyjaciółką, to bym ci powiedziała, stara, spierdalaj. Ale że nie jestem, no to powiem, zależy jak lubisz sobie żyć, no nie? Jak lubisz, żeby ktoś ci klepał mordę, lubisz po prostu umawiać się z dzieckiem, które uważa, że nie można rozmawiać o emocjach, tylko trzeba przychodzić do rękoczynów, tak jak sześciolatki w przedszkolu, tylko że niestety z siłą dorosłego człowieka, no to to jest twój wybór, no nie? I ty sama decydujesz, jak chcesz żyć, sama decydujesz, jak pozwalasz się traktować, no i na jaką miłość zasługujesz. Jeśli to jest miłość, na którą uważasz, że zasługujesz, to powodzenia. Jak poradzić sobie z brakiem zaufania? Mam w sobie taki defekt i to sprawia, że w związku jest ciężko. Ogólnie, jeśli to jest taki grubszy już twój problem, no to ja z mojego doświadczenia mega polecam pójść na terapię. Mega, bo jakby nie z wszystkim musimy radzić sobie sami, nie na wszystko mamy pomysł, a właśnie takie pójście do terapeuty, czasami nawet na kilka wizyt, nie musi to być, wiesz, cała roczna terapia czy coś. Czasami nawet te kilka wizyt mega, mega pomaga ogarnąć jakiś taki duży problem i po prostu potem będziesz miała dużo łatwiejsze, fajniejsze życie, więc jeżeli tylko możesz sobie na to pozwolić, albo masz ochotę czekać na NFZ, no to naprawdę polecam.
Skończymy dzisiaj bardzo fajnym pytaniem. Czy da się być uzależnionym od flirtu, jeśli jest się w związku, ale do niczego więcej nie dochodzi, tylko po prostu flirtuje sobie? Kumam. Czy da się być uzależnionym od flirtu? Tak więc ogólnie czym jest flirt? To jest pierwsza rzecz, o której powinniśmy porozmawiać. Więc flirt tak naprawdę jest absolutnie nieszkodliwą formą podbudowania swojej albo czyjejś pewności siebie. Czy można się od flirtu uzależnić? No, wydaje mi się, że w jakimś stopniu tak, ale ja bym to bardziej postrzegała jako to, że po prostu lubisz czuć miłe uczucia. A flirt jednak dodaje nam dużo pewności siebie i to, że ktoś nam sygnalizuje, że jesteśmy atrakcyjni, no to jest po prostu bardzo miłe uczucie. Tak więc nawet jeżeli jesteś w związku, czasami czujesz się trochę niepewna siebie, czasami czujesz się ze sobą nie najlepiej, więc dodatkowe sygnały wypływające spoza Twojego związku, takie ogólnie szersze potwierdzenie Twojej atrakcyjności bywa bardzo leczące jakieś tam, wiesz, bóle Twoje obecne. Moim zdaniem każdy z nas potrzebuje czasami dowiedzieć się, że jest po prostu atrakcyjny, tak więc osobiście nie widzę tutaj nic złego, ale też czekam na Wasze opinie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim uważacie. Tą myślą jak zwykle kończymy. Jeżeli chcecie zadawać pytania, rozkminy, tematy do kolejnych Girl Talków, no to oczywiście zapraszam na Instagrama, na stories wrzucam tam raz na jakiś czas okienko. No i zapraszam Was do subskrybowania, do komentarzy na Instagrama jeszcze raz. I widzimy się następnym razem. Cześć!